Yeah. It's my life. My own words, I guess. Have you ever loved someone so much you giving on for? Not the expression, no, literally giving on for. When they know that your heart and you know you are their armor, and you will destroy.
Cześć, witajcie, z tej strony Jaca i w kolejnym dzisiejszym odcinku yy, chciałem wam pokazać, jak zakładam gildię yy, na tym serwerze, drugą gildię. Yy, I jeszcze co do oszusta, to nie było go dzisiaj, ponieważ yy, żadna gildia nie chciała mnie przyjąć, yy, dlatego że tamtą gildię okradłem. Smutno było mi bardzo. Dobrze, widzimy się za chwilkę, gdy już będę na miejscu i zakładał gildię. Do za chwilę. Dobra, no, zaczynamy. G, załóż, D, I, S, S, D, S, I. Raz, dwa, trzy. Wytyfy, nie można. Dzięki. Nie może być. Nie może być piętnaście znaków. Dobra, teraz raz, dwa, trzy. Gzy. I mnie jeszcze lag złapał z tego wszystkiego. Dobra, może mnie złapać ten jedyny lag, ale disy są. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach.